Ej, ej, dziś mam wenę i lecimy z tym. Dajemy wersy pod beat, my dajemy wersy na beat. Ej. To co słyszysz to styl, to coś czego ty nie masz, nie. To płynie w naszej krwi, rap wpisany w D N A. Ej, ej. Dziś mamy wenę i lecimy z tym. Dajemy wersy pod beat, ej. My dajemy wersy na beat. To co słyszysz to styl, to coś czego ty nie masz, nie. To płynie w naszej krwi, rap wpisany w D N A.
To wie chyba każdy z nas, upadamy, lecz już potem trzeba wstać. Gdy już oni poszli spać, ty ziomeczku pokaż im, na co cię stać. Życie jest jak tryb hard, nie możesz tu dupy dać. Lecz w życiu nierozłączna jest zasada, upadamy i wstajemy, nie daj wrogom się rozkładać. Nie daj wrogom się rozkładać. Nie daj wrogom się poskładać, zacznij swój plan tu układać, zacznij swoje życie zmieniać. Nie bój się porażki doznań, bo te hejty są jak sępy, czekają aż padnie zdechły. Więc nie daj się, pokaż klasę, pokaż, że na bitach jesteś asem. Myśleli, że się poddam, na pewno nie tym razem. Zrobiłem już tak dużo, włożyłem hajsy w studio, nie może pójść na próżno. Jestem blisko sukcesu, na tej tratwie progresu.
Teraz ziomek pisze co chce, pisze se kolejny wers, no bo już odleciał stres. Wiem co jest piękno, bo zawsze mnie słychać. Zawsze wiedziałem co jest tu grane, bo na pierwszym miejscu zawsze muzyka. W mojej ekipie słuchają Malika, ja se przy blancie odpalę Kodaka. Zawsze lubiłem poskakać na bitach, zawsze wiedziałem tu jaka jest prawda. Jak mam to mam, jak nie mam to nie mam. Jestem sobą stuprocentowo, nie muszę udawać kogoś kim nie jestem. Wystarczy mi, że jestem sobą. Ej ty kolo, co z tobą, żeś taki sztywny? Może wyluzuj, spróbuj trochę odpocząć. Weź może odpuść i porzuć te szare myśli. Do celu jak ja, wszystko nabierze kolor. Nie daj se wmówić, bo to cię zgubi. Nad głową latają sępi, pod nogami żmije, co chcą cię udusić. W chuju dziś mam wasze zdanie, biorę się za nagrywanie. Nie chodzi mi o wyświetlenia, tylko czy mordo masz talent.